Witam Państwa bardzo serdecznie na kolejnym spotkaniu z cyklu wystawy Kazimierz Ich inspirował. Dzisiaj porozmawiamy o bardzo barwnej postaci, która była mocno związana z Kazimierzem. Porozmawiamy o panu Andrzeju Jałowińskim, który wiele osób zna go jako Jałówkę. A dzisiejszym moim gościem jest syn pana Andrzeja, Dominik Jałowiński, malarz, absolwent Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Zapraszam. Nie będziemy oszukiwać, że nie jesteśmy po imieniu, także tutaj nie będziemy sobie paniać. Dominiku, powiedz mi, czy tata opowiadał ci, jak odkrył dla siebie Kazimierz?
Mój tata znał Kazimierz jeszcze zanim ja się pojawiłem. I w ogóle taką mieliśmy historię w rodzinie powtarzaną, że moi rodzice poznali się tu w Kazimierzu, więc z racji tego, że tata był z Lublina, no to Kazimierz był takim chyba naturalnym kierunkiem wypoczynku i zabaw, więc przyjeżdżał tu gdzieś chyba od 70. lat. A już tak jakby pełniej zaczął go odkrywać w momencie, kiedy zaczął malować, a zaczął dosyć późno, bo w wieku około 50 lat, to był jakiś początek, koniec 80., na przełomie 80., 90. lat. I jakoś tak się zdarzyło, że mniej więcej w tym samym czasie, ja niedokładnie to pamiętam, bo miałem wtedy lat 10, zaczął przyjeżdżać do Kazimierza i zaczął poznawać tutaj miejscowych artystów. Więc to było tak, że koniec mojej szkoły podstawowej to były czasy, kiedy mój tata zaczął wyjeżdżać i na początku były to weekendy, potem zaczął też mnie ze sobą zabierać, także to jakby odkrycie i ten Kazimierz jakoś tak bardzo organicznie się pojawił w naszym życiu. Tak trudno nawet mi powiedzieć, żeby to był jakiś jeden konkretny moment. Po prostu w pewnym momencie Kazimierz się po prostu pojawił w moim życiu i w życiu mojego taty.
Nie wiem, czy pamiętasz naszą ostatnią rozmowę telefoniczną. Ja się ciebie zapytałem, czy skończyłeś studia. Ty powiedziałeś, ale ja mam 42 lata.
Mhm. Tak.
Więc dla mnie zawsze byłeś takim małym chłopakiem, który biegał tutaj po Kazimierzu.
<laughs>
Ja cię doskonale pamiętam jako nastolatka.
Tak.
I to był ten czas, kiedy już z tatą przyjeżdżałeś do Kazimierza.
Tak. Tak, to już był ten czas, kiedy w zasadzie już pomieszkiwaliśmy w Kazimierzu, bo pod koniec mojej szkoły podstawowej Czyli to na początku 90. lat było. Zaczęły się takie historie, że w zasadzie każdy weekend ja spędzałem z tatą tutaj. Przyjeżdżaliśmy tutaj do Kazimierza. To były też czasy Bilbaru prowadzonego przez Janusza i Ulę Ziółków. Więc to były też czasy, kiedy mój tata odkrywał malarstwo, ja odkryłem grę w bilard, dzięki mojemu tacie też. I Bilbar był takim miejscem, gdzie wieczorami po 18, jak się otwierał Bilbar, bo to był klub nocny, całe towarzystwo, które na co dzień przesiadywało w ciągu dnia w Rynkowej, u Radka i tak dalej. Wszyscy szli do Bilbaru i tam jakby był dalszy ciąg tych wszystkich historii, rozmów i całego życia towarzyskiego.
W pewnym momencie mojego życia Bilbar też był moim drugim domem, także na pewno tam się niejednokrotnie <laughs> widzieliśmy.
No na pewno.
Andrzej był fotografem, ale w Kazimierzu i czy właśnie w Kazimierzu postanowił malować i co twoim zdaniem na to wpłynęło?
Tak. No, ja z tego co wiem, to mój tata zawsze chciał malować i od zawsze jakby całe życie był artystą, a z racji różnych życiowych przygód i perturbacji zajął się malarstwem dosyć późno. Natomiast no, obraz zawsze go pociągał i też mój tata zajmował się przez długi czas konserwacją malarstwa. I takie pierwsze moje zetknięcia się z malarstwem i w ogóle ze sztuką to były, pamiętam to i będę pamiętał do końca życia, to były sytuacje, gdzie tata w kuchni w Lublinie na Narutowicza ze swoim przyjacielem dublowali obrazy. To jest taka technika konserwacji, która polega, że stare płótno skleja się z nowym płótnem i to była dla mnie takie magiczne momenty, bo to wszystko się odbywało za pomocą starego takiego ciężkiego żelazka elektrycznego z początku wieku, bo tylko ono miało odpowiedni ciężar, żeby wprasować.
Czyli jeszcze takie żelazko z duszą?
To nie, dusza to były te, gdzie się rozgrzewało w piecu, ale to było następna generacja po duszy.
Rozumiem.
Czyli to było na taki specyficzny kabel elektryczny i to się wpijało w prąd, ono nie miało regulacji, po prostu się rozgrzewało. Ojciec tam pilnował, żeby nie spaliło płótna. No i to w ten sposób to się wszystko odbywało. Więc dla mnie to też było magiczne, no bo oni przynosili jakąś taką starą, brudną szmatę i tam po 2 dniach z tej brudnej szmaty okazywało się, że to był jakiś piękny portret albo pejzaż i ten obraz wyglądał jak nowy. Więc mój ojciec zaczął malować dosyć późno, ale już jak podjął tę decyzję, no to już odwrotu nie było. No to już było na całego i to się też złożyło na ten początek jego przyjazdów do Kazimierza i tutaj zapoznanie się z większością artystów prezentowanych na tej wystawie. No i też mój ojciec całe życie przyjaźnił się z Danielem de Tramecourt. Daniel był jego przyjacielem, no ojciec pamiętał Daniela od jakichś takich najmłodszych lat typu 18. Znali się jeszcze z Lublina, tak, oni się znali jeszcze z Lublina.
Obaj byli z Lublina.
Więc jakby ten kwestia sztuki, malarstwa i Kazimierza właśnie gdzieś myślę, że to się tak wydarzyło i tutaj w końcu osiadłem z tatą, czy tata osiadł, to był taki naturalny proces.
Funkcjonowałeś z Andrzejem w Kazimierzu od najmłodszych lat, tak jak powiedziałeś. Czy pamiętasz, czy możesz powiedzieć, jak wyglądał taki normalny dzień Andrzeja Jałowińskiego?
Tak, to wyglądało tak, że budził się rano, robił sobie kawę, zapalał papierosa, wszedł na kółko tak zwane. Kółka to były takie obchody miasta, czyli po prostu dookoła rynku. Spotykał się z przyjaciółmi w Rynkowej, tam siadał, wypijał drugą kawę. Potem jakieś śniadanie, potem wracał do domu, malował parę godzin, potem zazwyczaj taki obraz, który dosyć szybko powstawał, brał pod pachę, szedł na następne kółko, wracał bez obrazu, za to z pieniędzmi, no i wszedł dalej do Rynkowej i tam już się siedziało do wieczora. Jak był Bilbar, to potem z Rynkowej przenosili się wszyscy do Bilbaru. No i gdzieś tam w godzinach około popółnocnych wracał do domu, szedł spać i to był taki jakby naturalny cykl, kółko, malowanie, który tak powtarzał się.
Który powtarzał. Mhm.
Zmieniały się miejsca, tak, bo mieszkaliśmy w różnych miejscach, trochę w Bochotnicy, potem na Lubelskiej. W pewnym momencie tata też tutaj przyjeżdżał pod koniec życia już jakby na stałe, mieszkał w Warszawie ze swoją wspaniałą żoną Bożenką, więc przyjeżdżał tutaj w sezonie, całe lato, jesień, więc też różne były te miejsca, ale zawsze niezmienne było kółko, poranny papieros, kawa rynkowa, malowanie.
Rozumiem. A powiedz mi, oczywiście według twojej wiedzy, czy byli tacy kazimierscy malarze, którzy mieli największy wpływ na twórczość twojego taty?
No na pewno duży wpływ na twórczość mojego taty miał Daniel Tramecourt, z którym się tata przyjaźnił i też ja Daniela jeszcze zanim pojawił się Kazimierz w moim życiu, to ja pamiętam Daniela, bo Daniel bardzo często bywał u nas w domu.
I zawsze z obrazami, i zawsze też gdzieś była ta sztuka. Potem jak zaczęliśmy tu przyjeżdżać, jeszcze nie mieszkaliśmy, to też często zatrzymywaliśmy się u Daniela. Daniel tutaj mieszkał, miał zawsze bardzo fajne pracownie, gotował, zawsze jakiś obraz stał na sztaludze. No i na pewno legendarny Wojtek Kosowski-Lówka, który był tutaj w ogóle takim, można powiedzieć, środkiem ciężkości środowiska artystycznego i ten jego stolik w Rynkowej, gdzie jakby tylko towarzystwo się zmieniało, a Lówka z Beatą i z psami siedzieli jakby od rana do wieczora i były tylko takie rotacje. Tu przyjeżdżali turyści, ludzie z Warszawy. No to była taka postać bardzo charyzmatyczna, która potrafiła też w pewien sposób zbudować klimat tego, co było tym takim artystycznym życiem. Tym właśnie siedzeniem w knajpach, rozmowami o sztuce, popijaniem wódeczki, imprezą. Też takie postaci się zawsze przysiadały. Przyjeżdżał Bogdan Łazuka, który się przyjaźnił z Lówką, Daniel Olbrychski, kto tam jeszcze? Starowiejski.
Oni zawsze znajdowali ten stolik, gdzie on zawsze był zajęty i zawsze można było wejść do Rynkowej i zobaczyć praktycznie te same osoby i tak jak mówisz, one tylko rotowały, ale Lówka siedział zawsze.
Tak, on zawsze był. Tak. Lówka siedział zawsze i to zawsze był ten sam stolik. Dzisiaj w tym miejscu, gdzie był ten stolik, są kibelki. <laughs> Byłem wczoraj w Rynkowej, w ogóle to wszystko jest nie do poznania. To jest zupełnie jakby inne już miejsce. I też takie wydawało mi się, no muszę przyznać, że wydało mi się o wiele mniejsze niż tak, jak je pamiętam kiedyś.
Szkoda, bo ten stolik powinien być podpisany.
Powinien, no to jakby całe to dziedzictwo gdzieś i cała ta tradycja totalnie przepadła, bo też to, co Janusz Ziółek stworzył w Rynkowej, no to dzisiaj już chyba nie ma czegoś takiego, żeby rodzina jedna piastowała taką pieczę nad miejscem, które no dzisiaj to są komercyjne miejsca sprzedaży.
Prawda?
Kiedyś były to miejsca, które pełniły też funkcje takich, można powiedzieć, kulturotwórcze, że te kawiarnie były miejscami, gdzie spotykali się artyści, gdzie to rozmowy się prowadziły, gdzie tam jakby brak pieniędzy też nie był problemem.
Tak, jak najbardziej.
Lówka przecież było to jakby normalne, że przychodził z własnym alkoholem, bo i tak było wiadomo, że towarzystwo, które się dosiądzie, zakupi coś w barze. I też Janusz ze swoją żoną Ziółek jakby dbali o to. Dbali o to, te obrazy artystów wisiały w tej kawiarni.
Janusz na przykład zamawiał całą oprawę graficzną u Daniela Tramekurta, który stworzył piękne logo rynkowej i no dzisiaj jakby już z tego niewiele zostało. No to są takie obrazy, które mam wrażenie, że tylko w pamięci w tym momencie istnieją ludzkiej.
Przed nagraniem rozmawialiśmy o tym, że chyba ci ludzie, którym ta wystawa jest poświęcona, to była taka ostatnia ekipa bohemy artystycznej w Kazimierzu, która się nie liczyła, znaczy żyła dniem dzisiejszym.
Tak.
Nie interesowało ich to, że trzeba wybudować dom, że trzeba, tylko żyli tym, co tu i teraz.
Tak.
Teraz to się bardzo zmieniło, prawda?
Tak, zmieniło się. Jakby czy bez, nie ma sensu tego oceniania, bo po prostu świat też się zmienia, tylko że to wszystko jakby generalnie wygląda trochę inaczej i nie wiem, może brakuje też takich miejsc, takiego środowiska, czegoś, co gdzieś jednak ten Kazimierz bardzo dużo swojej turystycznej sławy i potencjału zawdzięcza właśnie artystom.
Nie, nie, nie chcemy oceniać, tak.
No, został jakby stworzony przez artystów, przez Pruszkowskiego i przez lata też tutaj przyjeżdżali ludzie z różnych środowisk przecież artystycznych, bo i muzycy się tutaj pojawiali, i aktorzy, i były plenery też szkół artystycznych i tak dalej. I to, że było zawsze środowisko takie i było wiadomo, że na przykład w tej kawiarni siedzą artyści i oni rzeczywiście tam siedzieli i można było dosiąść się. Ja do dzisiaj mam takie spotkania, na przykład mam taką koleżankę, która już tam, nie wiem, 20 lat temu skończyła akademię i którą poznałem przez Lówkę. I ona wtedy była jeszcze w liceum plastycznym i do dzisiaj opowiada, jak to przyjechała z koleżanką na plener i zobaczyła ten stolik i gdzieś tak były młode, ale gdzieś tak miały taką intuicję, że to są ciekawi ludzie i artyści i spotkały się w ogóle od razu z takim przyjęciem, że Lówka powiedział: chodźcie dziewczyny, tu będziecie spać u mnie, przyjeżdżajcie, malujcie. I jakby przekazywał też ten taki rodzaj, nie wiem, pewnego myślenia o sztuce, o wolności, jakby o takich, można powiedzieć, ideałach, które o dzisiaj jakby troszkę trudniej o nie, czy może coś zastąpiło je coś zupełnie innego. Nie?
Czasy, kiedy funkcjonował twój tata w Kazimierzu, to były czasy, kiedy nie było żadnego kłopotu z tym, żeby spotkać malarza, spotkać artystę na rynku w Kazimierzu, czy pójść do tego już sławetnego stolika i tam zawsze się kogoś spotkało.
Tak.
Teraz jest masę galerii w Kazimierzu, ale najczęściej w tych galeriach są osoby, które pracują w tych galeriach.
Tak.
To nie są autorzy tych tych prac, więc malarza naprawdę jest ciężko spotkać. No okej, w weekendy możemy rozmawiać o tych malarzach, którzy wystawiają się na rynku. Zresztą twój tata też wystawiał swoje prace na rynku pod kamienicami Przybyłów, ale jest o wiele trudniej.
Też, pewnie.
O wiele trudniej spotkać artystę, spotkać malarza, z którym można by było o czymś porozmawiać, jeżeli ktoś chciał porozmawiać.
Tak, tak.
Wtedy można było.
Wtedy można było. Ja pamiętam, że jak myśmy się tu sprowadzali i zaczęli przyjeżdżać, to były chyba dwie galerie, albo nawet jedna i to była galeria, znaczy dwie, no na pewno była galeria Uzdonka w Sarpie i była galeria Łazorka.
Mhm.
I w przypadku Łazorka, co było fajne, że on zawsze siedział w tej galerii, malował na miejscu, wyskakiwał tylko na lówkę do Rynkowej. Jeszcze pamiętam, jak prowadził tą galerię w Dzwonnicy.
Mhm.
Później dopiero przeniósł się na rynek do byłej Baryłki, ale była galeria właśnie Łazorka i to była jedyna galeria autorska, była galeria Uzdonka i później przyjechał Daniel, założył galerię pod Farą, miał też galerię autorską i jakby mniej, Diabeł też, tak, ale to wszystko były takie pojedyncze punkty, nie było takiego podejścia, nie wiem, może to złe słowo, ale w pewnym sensie przemysłowego, nie było aż tyle tego, nie było tyle tych galerii, natomiast to wszystko były miejsca, gdzie się tych artystów spotykało i to też, co mój ojciec przejął od Lówki, to też było fajne, że tu przyjeżdżali ludzie jakby specjalnie spotykać tych artystów i kupować od nich bezpośrednio pracę.
Diabeł miał. Mhm.
Ja pamiętam na przykład taką historię, gdzie mieszkałem, bo na początku pomieszkiwaliśmy u Lówki i Wojtek mówi, dobra, przyjeżdżają kupcy, mówi, ale nie mam obrazków, mówi, to dawaj szybko. I tam w ogóle w przeciągu tam 3 godzin jakieś takie 3 szybkie szkice zrobił. Jeszcze mnie uczył, mówi, to chodź młody, podpiszesz. I ja podpisywałem w ogóle jego nazwiskiem te obrazy i rzeczywiście za parę godzin byli ludzie i w ogóle te obrazy brali, zostawili pieniądze i już tam była lówka, były oliwki, było w ogóle wesoło.
Tego teraz nie ma. Teraz, żeby kupić obraz, po prostu trzeba pójść do galerii i ten obraz zakupić.
Tak.
Tutaj też chodziło o to, że kupiony obraz od artysty, po pierwsze, na pewno był tańszy, a po drugie można było poprosić o dedykację, jeżeli ktoś miał takie życzenie. Także i bezpośredni kontakt z malarzem to całkiem co innego niż kupowanie obrazu ze ściany.
No jasne, to na pewno jest też taka wartość dodana, ten właśnie kontakt i to, że jednak przyjeżdżało się i kupowało się od artysty prosto z jego pracowni, można było zobaczyć, jak żyje. I to też ludzi przyciągało, że to też było takim rodzajem magnesu, że później też z tym artystą można było spędzić wieczór, posiedzieć przy stoliku w Rynkowej i też poczuć trochę jakby tego klimatu.
Dokładnie.
Wydaje mi się, że wtedy jakby te obrazy były no, mniej przedmiotowe. One jakby więcej miały tego człowieka w sobie, który je tworzył. Nie? Że to trochę tak działało.
Jasne, zamówić jedną lówkę, drugą, trzecią i niekoniecznie później już rozmawiać o malarstwie, tylko o życiu.
Tak.
A to była wartość niesamowita, dlatego że ci ludzie mieli wspaniałe życiorysy, mieli doświadczenie i można było z nimi porozmawiać naprawdę na wiele bardzo ciekawych tematów, niekoniecznie związanych ze sztuką.
Niekoniecznie.
Powiedz mi, Dominiku, jakie miałeś relacje z tatą?
Ja miałem bardzo dobre relacje z tatą, bo tata był też człowiekiem, który sobie cenił wolność i zawdzięczam też na pewno mu to, że sam się zająłem sztuką i też to, że dzięki niemu i przez niego poznałem tych wszystkich ludzi, spędzałem z nimi czas. Byłem traktowany może nie na równi, ale czułem się jakby pełnoprawnym uczestnikiem tych wszystkich wydarzeń. To nie było tak, że byłem jakimś dzieciakiem, który biega i przeszkadza, tylko zawsze też znajdowało się dla mnie jakieś zajęcie, jakieś Lówka robił różne żarty, gdzieś tam na przykład mnie wysyłał, żebym kogoś zagadał. No, różne takie historie, które nawet nie do końca je może dzisiaj pamiętam, no ale dały mi jakby pewne doświadczenie, też jakąś taką rodzaj obycia może też, że spotykałem ludzi jakby tak bezpośrednio, którzy tą sztukę tworzyli, którzy tą sztuką żyli, gdzieś też właśnie to takie podejście trochę bohemiarskie właśnie, takie myślenie o sztuce na zasadzie sposobu życia, jakby takiego całościowego, a nie sposobu na zarabianie pieniędzy, bo też tak nikt tego nie traktował. Więc no, ojciec na pewno mnie dużo, dużo rzeczy nauczył, dawał mi dużo wolności, dawał mi też no jakby takie, jak to powiedzieć, no był moim przyjacielem też, nie?
O, to piękne, to bardzo ładne.
Może w ten sposób, że też nie, starał się mnie traktować, powiedzmy, na równi, tak? I że też uczył mnie jakiejś takiej odpowiedzialności za samego siebie. Nauczył mnie też grać w bilard bardzo dobrze. <laughs> W karty nie. Nie, nie, nie. W karty mnie nie uczył grać, to była zasada. W karty grał tylko on i akurat...
W karty grałem ja z twoim tatą.
O, widzisz, no.
<laughs> Wielu tutaj grało z moim ojcem w karty. Natomiast nie, tego mnie nigdy nie uczył i też to, że ja grałem w ten bilard, to też gdzieś miałem do tego talent i też miałem takie poczucie, że tutaj nie ma przypadku i mam nad tym kontrolę, nie? To co w przypadku kart ciężko.
No tak, dokładnie. Jest różnie, jest różnie.
Jest różnie, bywa różnie, nie? Słucham? W bilbarze, no. No.
Dominik, Andrzej był osobą powszechnie lubianą w Kazimierzu.
Mhm.
Czy ty, będąc młodym chłopcem, odczuwałeś to, że jesteś troszeczkę inaczej traktowany, ponieważ jesteś jego synem?
No na pewno, no tak by byliśmy traktowani, też myśmy tu przyjechali we dwójkę, mieszkaliśmy tu we dwóch. Moja mama chorowała, więc nie było jej z nami. I też, no, też mieliśmy w związku z tym pewnie, tak dzisiaj sobie myślę z perspektywy, też takie ulgowe traktowanie, no bo też mój ojciec był samotnie wychowującym ojcem, z małym dzieciakiem, z synem, więc też byliśmy, do tego też dokładała się charyzma mojego ojca i to, że potrafił gdzieś tak ludzi czarować, że ludzie zawsze go lubili, zawsze, zawsze bardzo przyjaźnie się do niego odnosili, więc byliśmy zawsze przyjmowani ciepło przez wszystkich i też część tej jego charyzmy i spływała na mnie, że jakby też naturalnym przedłużeniem to było, że no jakby byłem młody jałówka, no i było wiadomo, nie?
Tak.
Gra w bilbarze, ojciec siedział przy stole, ja stałem przy stole do bilarda obok. Więc tak, no i do dzisiaj jest tak, że przyjeżdżam i tutaj spotykam ludzi, którzy cały czas mnie pamiętają, są dla mnie gdzieś przyjaźni i ja też to bardzo
Przyjeżdżasz do Kazimierza i czujesz się jak u siebie.
tak jak u siebie zresztą, no nawet wczoraj spotkałem kolegę i tam był z nami, siedzieliśmy u Radka i kolega mówi, Dominik jest z Kazimierza, no. Także byłem też, ktoś tam się zapytał, a skąd ty jesteś, a kolega mi mówi, też z Kazimierza, mówi, Dominik jest z Kazimierza, no, tylko się stąd wyprowadził, nie?
Ja jestem rodowitym Kazimierzakiem i też jakby ktoś się mnie zapytał, to bym na 100% powiedział, że jesteś z Kazimierza.
Ale ja też się tak czuję, nie? Bo to też tutaj bycie w Kazimierzu przypadło na taki, no to jest chyba najważniejszy okres w życiu człowieka, gdzie masz te, nie wiem, 10, 20 lat i przeżywasz pierwsze uniesienia, pierwsze imprezy, spotykasz ludzi, gdzieś tej smakujesz pierwszej wolności i też no, w dużej mierze, jeśli nie w ogóle w największej, mogę śmiało powiedzieć, że Kazimierz mnie ukształtował i ludzie, których tu spotkałem i rzeczy, które tu przeżyłem, więc Więc tak, no, na pewno się czułem tutaj bardzo dobrze z ojcem.
Super. I dalej się czujesz?
I dalej się czuję, oczywiście. Co zresztą widać, bo się tu spotykamy i rozmawiamy.
Dokładnie. I na koniec, Dominik, jesteś malarzem.
Tak.
Czy nad wyborem twojej drogi, oprócz oczywiście tego, że do tego jest niezbędny talent, czy nad wyborem swojej drogi rozmawiałeś z tatą? Czy tata ci w jakiś sposób popychał w tym kierunku?
Odradzał mi.
O proszę.
Zawsze mi to odradzał. <laughs> Wiedział, co mówi. <laughs> Mogę to śmiało powiedzieć z perspektywy czasu. Ale na pewno mi nie przeszkadzał. Znaczy pomagał na tyle, na ile mógł. Więc no, jak sobie tak myślę, no to trochę chyba nie było innej drogi, no bo tak jak mówię, no od najmłodszych lat ta sztuka, obrazy, to są jakieś takie wszystkie moje wspomnienia, są bardzo silne tych momentów i też ten okres właśnie dojrzewania przypadł na czas, kiedy ojciec przesiadywał w Rynkowej z Lówką i z całą ekipą, więc jakby nasiąkałem tym od najmłodszych lat i nawet w pewnym momencie miałem taki czas, gdzie się zastanawiałem, co robić, ale gdzieś coś przeskoczyło i w zasadzie od momentu, kiedy skończyłem, ja dosyć późno się na to zdecydowałem, bo w wieku dopiero 18 lat, wcześniej nawet nie myślałem o tym. Jakieś pierwsze rysunki, obrazy to jak miałem 18 lat. No i potem, no co, no tak już jest, no nie wyobrażam sobie też innego życia. Nie?
I teraz już naprawdę ostatnie pytanie. Czy możemy się spodziewać, że kiedyś będzie w Kazimierzu twoja galeria?
Ciężko mi powiedzieć, na razie mam,
Bo nazwisko zobowiązuje, także
zobowiązuję jak najbardziej. No, jest to na pewno kwestia do przemyślenia. Kazimierz się też rozwija, to jest też miejsce, gdzie na pewno będzie się działo w przyszłości. Kto wie, może za jakiś czas ja zdecyduję, że tutaj przyjadę, osiądę i będę tutaj może tworzył następne środowisko, nie? Bo to wszystko cyklicznie się dzieje, więc
chciałbym Ci bardzo serdecznie podziękować za tą rozmowę, bo oprócz tego, że porozmawialiśmy o Twoim tacie, to również dużo rzeczy dowiedzieliśmy się o Tobie, bo tak to się przeplatało, ponieważ funkcjonowałeś tutaj z tatą, także fajnie, że mogliśmy sobie na ten temat porozmawiać.
tak.
Dziękuję bardzo i dziękuję, że przyjechałeś z Warszawy specjalnie na to spotkanie, bo to świadczy o tym, że Czujesz, że ta wystawa jest poświęcona ludziom, których już nie ma, a rozmowa na ich temat, w tym przypadku oczywiście na temat twojego taty, zawsze jest tą wartością taką bardzo dodaną do tego, co widzimy na płótnach tego człowieka.
Dziękuję również.
Także bardzo serdecznie dziękuję.
Dzięki.
Ja na pamiątkę naszego spotkania chciałbym ci wręczyć dyplom, plakat, <laughs> przepraszam, plakat, który jest poświęcony dzisiejszemu spotkaniu. Proszę bardzo.
Dziękuję pięknie.
To jest wersja limitowana, taka, którą dostają tylko goście, którzy uczestniczą w tych spotkaniach.
Na pewno znajdzie miejsce gdzieś u mnie na ścianie.
Także niech będzie na pamiątkę naszego spotkania.
Dziękuję bardzo. Dziękuję Państwu.